Choć wyglądem przypominają pszczoły, różni je wiele niezwykłych cech. Te puszyste stworzenia pełnią kluczową rolę w utrzymaniu równowagi w przyrodzie. W tym filmie poznamy ich życie, zwyczaje, budowę, niezwykłe zdolności i znaczenie dla ludzi. Zanurzmy się w fascynujący świat trzmieli, owadów, bez których świat wyglądałby zupełnie inaczej. Trzmiele należą do rodziny pszczołowatych. Na świecie opisano ponad 300 gatunków tych owadów, a w Polsce występuje ich około 30. Można je spotkać na łąkach, w lasach, ogrodach, a nawet w miastach. Każdy gatunek ma inne barwy, preferencje środowiskowe i sposób zakładania gniazd. Istnieją także trzmielce, pasożytnicze odmiany, które przejmują gniazda trzmieli i wykorzystują ich robotnice do wychowywania własnego potomstwa. Ta niezwykła różnorodność czyni trzmiele jedną z najbardziej fascynujących grup owadów w Europie. Ciało trzmiela dzieli się na trzy części: głowę, tułów i odwłok. Całe pokryte jest gęstymi włoskami, które pomagają w utrzymaniu ciepła. Dzięki temu trzmiele mogą latać nawet w chłodne dni, gdy pszczoły miodne pozostają w ulach. Ich skrzydła poruszają się niezwykle szybko, co pozwala im unosić się w powietrzu z charakterystycznym brzęczeniem. Długi języczek umożliwia im pobieranie nektaru z głębokich kwiatów, niedostępnych dla innych owadów. Na tylnych nogach robotnic znajdują się koszyczki, w których transportują pyłek do gniazda. To właśnie dzięki tej budowie trzmiele są jednymi z najskuteczniejszych zapylaczy w naturze. Życie trzmiela to niezwykła historia, która trwa jeden sezon. Zimę przeżywa tylko zapłodniona królowa, ukryta w ziemi lub pod mchem. Wczesną wiosną budzi się do życia i szuka miejsca na nowe gniazdo. Często wykorzystuje opuszczone nory gryzoni, szczeliny w ziemi lub kępy traw. Gdy znajdzie odpowiednie schronienie, składa pierwsze jaja i sama opiekuje się larwami.
Po kilku tygodniach pojawiają się pierwsze robotnice, które przejmują obowiązki królowej, zbierają pyłek, rozbudowują gniazdo i karmią młode. Latem kolonia osiąga pełnię życia. Może liczyć od kilkudziesięciu do kilkuset osobników. Pod koniec sezonu pojawiają się samce i młode królowe. Po kopulacji nowe królowe przygotowują się do zimowania, a reszta kolonii zamiera, by cykl mógł rozpocząć się na nowo. Trzmiele wybierają różnorodne miejsca na swoje gniazda. Najczęściej zakładają je w ziemi, w norach, pod kamieniami, w kępach traw lub pod korzeniami drzew. Czasami można je spotkać w dziuplach, na poddaszach, a nawet w budkach lęgowych. W krajobrazie rolniczym ważną rolę odgrywają miedze, rowy i zarośla. To tam królowe często zakładają kolonie. Niestety, gniazda znajdujące się płytko w ziemi są narażone na zniszczenie przez orkę i inne prace polowe. Dlatego ochrona naturalnych miejsc gniazdowania jest kluczowa dla przetrwania tych owadów. Trzmiele prowadzą życie społeczne podobne do pszczół. W kolonii występuje wyraźny podział ról. Królowa składa jaja, robotnice pracują, a samce biorą udział w rozmnażaniu. Robotnice dbają o larwy, zbierają pokarm i rozbudowują gniazdo. Samce żyją krótko i po spełnieniu swojej roli giną. Co ciekawe, w jednej kolonii można spotkać robotnice o różnej wielkości. Mniejsze zajmują się opieką nad larwami, a większe latają po nektar. Ta harmonijna współpraca czyni trzmiele doskonałym przykładem społecznej organizacji w świecie owadów. Trzmiele są niezastąpionymi zapylaczami wielu roślin. W ciągu jednej minuty mogą odwiedzić nawet 25 kwiatów koniczyny, podczas gdy pszczoła miodna zaledwie połowę tej liczby. Dzięki swojej budowie mogą zapylać rośliny o długich kwiatach, takich jak bób, lucerna czy wyżlin. Co więcej, potrafią latać w temperaturach nawet około 10 stopni Celsjusza, gdy inne owady pozostają nieaktywne.
To sprawia, że odgrywają niezwykle ważną rolę w zapylaniu roślin uprawnych i dzikich. Bez nich wiele gatunków roślin nie mogłoby się rozmnażać. Rolnicy od lat wykorzystują trzmiele jako naturalnych zapylaczy w szklarniach i tunelach. Najczęściej stosowanym gatunkiem jest trzmiel ziemny, który doskonale sprawdza się przy zapylaniu pomidorów, papryki czy truskawek. Dzięki ich pracy owoce są lepiej wykształcone, bardziej symetryczne i smaczniejsze. Wykorzystanie trzmieli w rolnictwie ogranicza potrzebę sztucznego zapylania i pozwala zmniejszyć użycie chemii. To przykład, jak człowiek może współpracować z naturą, z korzyścią dla obu stron. Niestety, trzmiele są coraz bardziej zagrożone. Intensywne rolnictwo, pestycydy i utrata naturalnych siedlisk sprawiają, że populacje trzmieli w wielu regionach maleją. Gniazda, zakładane płytko w ziemi, są niszczone przez prace polowe, a brak kwitnących roślin ogranicza dostęp do pokarmu. Już dwudniowy brak pyłku może spowodować śmierć larw w gnieździe. Dlatego tak ważne jest sadzenie roślin miododajnych, tworzenie kwietnych łąk i ograniczenie stosowania chemicznych oprysków. Każdy ogród, nawet najmniejszy, może stać się schronieniem dla trzmieli. Trzmiele to niezwykle pożyteczne i pracowite owady. Bez ich udziału wiele roślin nie mogłoby istnieć, a plony byłyby znacznie mniejsze. Ich życie to przykład harmonii i współpracy w świecie natury. Chroniąc trzmiele, chronimy naszą przyszłość. Sadźmy rośliny kwitnące, nie wypalajmy traw, zostawiajmy dzikie zakątki w ogrodach. Każdy z nas może przyczynić się do ochrony tych wspaniałych stworzeń. Jeśli podobał Ci się film, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał i pomóż szerzyć wiedzę o przyrodzie.